Dzień dobry, ja się nazywam Jarek Wasilewski, witam na kanale Rozkminy Pastora Terapeuty, gdzie poruszam tematy uzależnienia, współuzależnienia, rozwoju duchowego, rozwoju osobistego. A dzisiaj chciałbym dotknąć tematu bardzo wrażliwego, tematu pomagania osobom uzależnionym. Czasami czujemy się bardzo bezsilni, widząc upadek, widząc rozwój uzależnienia u kogoś bliskiego, u kogoś znajomego, w naszej rodzinie i chcielibyśmy tak bardzo pomóc, chcielibyśmy coś zrobić, bardzo nieraz wiemy co. Dlatego dzisiaj chciałbym mówić o tym, co robić, czego nie robić, aby w miarę skutecznie móc pomóc osobie borykającej się z problemem. Zapraszam serdecznie. Jak mądrze pomagać, aby nie szkodzić, aby pomóc realnie osobie borykającej się z problemem, osobie uzależnionej w tym problemie, głębokim problemie, jakim jest uzależnienie, jakim jest alkoholizm. Wiemy, że jest to choroba i czasami pomagając intuicyjnie, czasami pomagając kierowani naszymi emocjami, naszą empatią, współczuciem, robimy rzeczy, które niekoniecznie muszą być dobre dla osoby uzależnionej. One w jej zrozumieniu mogą być dobre, ale niekoniecznie w procesie trzeźwienia i będą pomocne. Wręcz mógłbym powiedzieć, że można działać trochę z serca, ale nie z rozsądku i będąc trochę w opozycji do tego, co się ma zadziać. O tym dzisiaj trochę powiem, jak skutecznie, jak właściwie nie skutecznie, a mądrze, bo skuteczność to nie jest już też tylko domena osoby pomagającej, ale w to trzeźwienie musi być zaangażowana osoba uzależniona. Więc po pierwsze, alkoholizm to choroba przewlekła, postępująca i śmiertelna, jeśli nie zostanie zatrzymana. Ale to nie jest brak charakteru, to nie lenistwo i nie tylko zły styl życia, więc trudno oskarżać osobę uzależnioną tylko o złe chęci i złe motywacje i brak tych chęci. To przymus picia, właśnie pomimo szkód, jednym z objawów uzależnienia jest przymus picia, jest zaburzona kontrola. I teraz złym są przykłady moralizowania, więc to jest to, czego nie powinniśmy robić generalnie i mówić, gdybyś kochał swoją rodzinę, to byś nie pił, jesteś po prostu słaby. Ja często słyszałem od swojej rodziny, że gdybym miał silną wolę, gdybym tylko chciał, to mógłbym zerwać z uzależnieniem. No akuratnie silna wola to jest coś, co nie jest domeną uzależnienia, więc trudno, żeby osoba uzależniona, która ma zaburzoną kontrolę i właśnie ta sfera wolitywna jest uszkodzona, <laughs> bardzo często mocno, żeby ta osoba wykazywała się silną wolą, a więc nie ma co się na to powoływać. Takie słowa zamiast pomóc głębiej wpędzają osobę uzależnioną w poczucie winy, w poczucie wstydu, a to właśnie te poczucia, te uczucia są paliwem do tego, aby pić dalej, aby uciec od tych przykrych uczuć. Lepiej powiedzieć: widzę, że nie dajesz rady, chcę ci pomóc, jeśli ty też tego chcesz. I tutaj zawsze odbijamy piłkę i dajemy tą możliwość wykazać się osobie, która chce. Ona może nie wiedzieć jak, ona może popełniać błędy, ale musi w sobie zdobyć się na to, żeby jednak pójść w kierunku trzeźwości. Jeżeli do tanga trzeba dwojga, jeżeli nie ma tej chęci, to bardzo trudno jest pomóc i nie damy po prostu sobie rady. To też warto wiedzieć. Jedną z najważniejszych rzeczy jest to, żeby mieć świadomość, że to nie zależy ode mnie, od osoby pomagającej nie zależy w 100% skuteczność. Oczywiście ona też może popełniać błędy, radykalne błędy i może wydłużać ten proces zdrowienia, ale musimy mieć świadomość tego, że to właśnie zależy od osoby uzależnionej, że ona musi chcieć, że ona potrzebuje pomocy, musi być świadoma tego. A więc zrozumienie, czym jest uzależnienie, to pierwsza rzecz, że to choroba, czyli trochę się doedukowanie, posłuchanie sobie. Dzisiaj mamy wiele materiałów na ten temat na moim kanale, na kanałach pokrewnych w tematyce. Możemy się dowiedzieć, czym jest choroba, że to tylko nie jest to tylko problem moralny, etyczny czy duchowy, ale to jest bardzo złożona, skomplikowana sprawa. I pomaganie, druga rzecz to pomaganie nie równa się ratowanie. My bardzo często rzucamy te koło ratunkowe, czujemy się ratownikami, tak nieraz zastanawiam się, czy bardziej chcemy pomóc sobie, bo już jesteśmy udręczeni tą sytuacją z osobą uzależnioną, czy z partnerem, mężem, czy z dzieckiem i szukamy pomocy generalnie pomagającej i chcemy pomóc sobie, no ale wstawiamy się w takiej roli ratowników. Odbieram nieraz telefony, odpisuję na maile, czytam te maile, no to one brzmią tak, jakby ta osoba była ratownikiem i chciała uratować, jak ja mam pomóc tej osobie. Ja to rozumiem, ale to nie o to chodzi. Często chcemy uratować osobę uzależnioną i ten błąd, który robimy, błąd kluczowy, to ratowanie przed konsekwencjami, a więc trzeba postąpić wręcz odwrotnie. Nie chronić osoby uzależnionej od konsekwencji uzależnienia. Skuteczna pomoc to nie wyręczanie. Przykłady takiego ratowania, mam kilka wynotowanych. Mama dzwoni do pracy, do syna i kłamie, że syn ma grypę, gdy tak naprawdę jest w ciągu alkoholowym czy narkotykowym. Ja w ośrodku miałem już takie sytuacje, że człowiek nie wraca do ośrodka z przepustki i dzwoni jego mama 70-letnia i mówi, że on nie ma karty naładowanej, że nie ma telefonu, a więc wyręcza go. No, czujemy, że tam jest szwindel pod spodem.
Ale czasami to brzmi bardzo, bardzo prawdziwie i dajemy się nabrać. Partnerka spłaca długi, żeby jej partner nie miał problemów z komornikiem, zamiast dać mu się zderzyć z konsekwencjami. Może to go otrzeźwi, jest taka szansa, jeżeli będziemy chronili, podkładali cały czas ten materac, żeby on na miękko upadł, to generalnie nie motywujemy do zmiany. Siostra daje pieniądze na chleb, choć widzi na jedzenie, choć widzi, że za chwilę zostaną wydane na alkohol. Uspokajamy sumienie, dając pieniądze, nie interesując się i mówiąc, ona zrobi co zechce, prosił mnie na chleb, a więc czasami powołujemy się jeszcze na wartości ewangeliczne, mówiąc, Jezus powiedział, żeby karmić głodnych, a więc to już jest jego sprawa. Myślę, że to nie do końca o to chodzi. To wszystko jest współuzależnienie. W skrajnych przypadkach słyszałem o takiej historii, gdzie osoba pod wpływem alkoholu kierowała samochodem, żona siedziała obok i kiedy człowiek spowodował wypadek, kiedy rozbił auto i miała przyjechać policja, oni się po prostu przesiedli, ona siadła na miejscu kierowcy, ponieważ była trzeźwa i powiedziała, że to ona spowodowała tą kraksę, tą kolizję, no bo bali się, że on straci prawo jazdy, jak będzie mógł chodzić do pracy. Ja rozumiem, to są problemy, to są głębokie rozważania egzystencjalne, co będzie, ale chronimy w ten sposób. Ta osoba uzależniona ma wtedy poczucie, że zawsze sobie jakoś poradzi, no bo jest ten bufor w postaci rodziny. To wszystko to jest współuzależnienie, pomoc w chorobie, mamy pomagać w chorobie, mamy pomóc w zdrowieniu osoby, a więc tutaj dobra jest postawa, to konfrontacja, nie będę cię ukrywał, nie będę spłacał twoich długów, jeżeli pójdziesz na terapię, pójdę z tobą, nie dam ci pieniędzy, ale mogę ci kupić jedzenie, nie chcę być częścią twojego picia, ale chętnie pomogę, jeżeli zaczniesz trzeźwieć. I przede wszystkim dać ucho, porozmawiać z tą osobą, a nie na skróty, tylko jakimś takim działaniem powierzchownym, takim jak po prostu danie finansów, załatwiać rzeczy. Trzy to granice. Granice jako wyraz miłości, a nie chłodu. Bardzo często myślimy, że stawianie granic to wyraz braku miłości, ale to właśnie miłość wymaga stawiania granic. Bez nich wszyscy toną razem. Przykład braku granic. Nie chcę go zdenerwować, bo wrócił nerwowy z pracy, to mu kupię piwo czy inny alkohol, żeby był spokojny. Niech już wraca do domu, przynajmniej wiem, że żyje. Wpuszczę go, choć znowu śmierdzi alkoholem. Zdrowe granice to jest trudne i do tego się, ja wiem, że to, co mówię teraz i te przykłady, do nich czasami dojrzewa się latami. I chciałbym wszystkie osoby, które borykają się z tym problemem, osoby współuzależnione, przygotować bardziej na maraton niż na sprint, że to się stanie za pierwszym razem, ale zobaczycie po latach, że życzę, żeby to było jak najszybciej.
że to jest skuteczna droga. Nie zostaniesz dziś w domu, jesteś pijany. Oczywiście wymaga to pewnego rodzaju odwagi, ale też wsparcia środowiskowego. Trzeba mieć też zaplecze, a więc często ludzi, do których będzie można się udać. Nie chcę, na przykład, nie chcę, żebyś pił przy dzieciach, jeśli to się powtórzy, wyprowadzimy się. No ale trzeba się mieć gdzie wyprowadzić, a więc najpierw trzeba poszukać wsparcia dla siebie, to jest kolejna rzecz, a później zająć się osobą uzależnioną. Robimy dokładnie odwrotnie. Później jesteśmy bezsilni, czujemy się bezradni, bezsilni, pokonani, no bo nie mamy zasobów żadnych, a ciągle dajemy i chcemy uratować. Oprócz tego bardzo często zajmujemy się całym życiem, a jeszcze mamy tą osobę uzależnioną. Trochę to jest podobne do sytuacji, kiedy mamy w domu osobę, którą trzeba się opiekować, osobę <clears throat> chorą na jakąś ciężką chorobę, że ta uwaga jest skoncentrowana właśnie na tej osobie. Wyraz troski to nie kupię ci alkoholu, to jest wyraz troski, to nie, wyrazem troski nie jest to masz, czy ci dołożę pieniądze, często koledzy tak robią, o widzę jak się telepiesz, masz zespół abstynencyjny, no to ci dołożę, bo mi cię szkoda, chłopie, ale zdrowe granice, do tego zachęcam, granice bolą, ale też budzą, wybudzają z letargu. Często są pierwszym krokiem do decyzji o leczeniu. Pomoc dostępna jest od zaraz, nie musimy być terapeutami, superbohaterami, ty nie musisz być superbohaterem ani terapeutą i skończyć od razu studia, psychologię, psychoterapię, żeby pomagać. Pomoc jest dostępna, trzeba tylko po nią sięgnąć. Czasem to ty jesteś pierwszą osobą, która wskaże drogę. Zaproponuj, że pójdziecie razem gdzieś na terapię, może na meeting, nawet jeśli tylko posłucha, ale już zrobi jakiś krok. Można pomóc ewentualnie w poszukiwaniu jakiegoś kontaktu do poradni, zaproponować spotkanie z terapeutą, ale nie zmuszaj, nie przymuszaj, że musisz to zrobić i tak dalej. Te granice oczywiście są bardzo ważne, no ale też ja zachęcam do tego, żeby nie wyręczać. Można pomóc, wesprzeć, ale nie wyręczać. Jeśli to bliski, możemy, jeśli to jest twoja bliska osoba, możemy właśnie zaproponować, że też będziemy uczestniczyć w procesie zdrowienia, bo chory jest cały system, nie tylko ta jedna osoba, nie tylko osoba uzależniona. Pamiętaj, pomoc nie zaczyna się od terapii, zaczyna się od szczerej rozmowy, w trzeźwości, z szacunkiem, bez oskarżenia, więc to też musi być dobry moment. To może brzmieć, zależy mi na tobie, kocham cię, dlatego z tobą rozmawiam, widzę, że cierpisz, Boję się o ciebie, czuję się bezradna, nie wiem, jak ci pomóc, ale jeżeli zechcesz, poszukamy, mogą pomóc ci specjaliści, jest pomoc, skorzystajmy z niej razem. No i ten element duchowy na koniec, dla mnie przełomem w moim leczeniu, w mojej drodze trzeźwości było to, gdzie moja rodzina zrozumiała, że no, ja muszę chcieć pomocy i że muszą mi postawić granice, a więc w bardzo zdecydowany sposób zostały mi postawione takie granice. Ja trochę przyparty do muru musiałem zrobić ruch, ale też wsparcie, w tym czasie też miałem wsparcie ludzi, którzy w kościele modlili się o tą moją trzeźwość, modlili się, żeby Bóg otworzył moje serce, a więc wierzę, że to jest ważne, to co możemy zrobić, możemy modlić się, możemy się modlić z osobą uzależnioną, nie tylko o niepicie, ale o wewnętrzną przemianę, możemy modlić się o mądrość dla siebie, szukać wsparcia właśnie u Boga Wszechmogącego, we wspólnocie ludzi wierzących, czy w poradni specjalistycznej, ale ważne, żeby w tym możemy skorzystać. Bo rozumiem, że nie każda osoba, która słucha treści na moim kanale, jest osobą wierzącą, ale zachęcam do tego w dobry sposób. Jeżeli mieszkasz, żyjesz z osobą uzależnioną, pamiętaj, nie jesteś sam, jest sieć wsparcia, warto po to sięgnąć, nie musisz jej naprawiać, ale możesz pokazać drogę, możesz też zadbać o siebie. To jest bardzo ważne, żeby zadbać o siebie, żeby zacząć od siebie. I to tyle na dzisiaj. To, co mówiłem, to o czym mówiłem, to dowiedzieć się więcej o chorobie, o uzależnieniu, nie wyręczać z konsekwencji, nie ten parasol zamknąć ochronny i ten materac wyciągnąć, żeby ta osoba dosięgły ją konsekwencje uzależnienia. Boimy się, że one także dosięgną nas, a więc często tego nie robimy. I zadbać o siebie, zadbać o siebie, zadbać. Ta osoba, która pomaga, musi mieć siłę, musi mieć zasoby, żeby pomagać. Dziękuję, że jesteś, dziękuję, że słuchasz. Jeśli ten odcinek był dla Ciebie ważny, jeżeli dowiedziałeś się czegoś wartościowego, udostępnij go komuś, kto potrzebuje. Zachęcam do subskrypcji kanału, zostawcie też komentarz. Pamiętajcie, pomoc zaczyna się od prawdy, a prawda, Ewangelia mówi, że prawda wyswobadza. Zapraszam także do podcastu na Spotify, gdzie jestem od niedawna. Tam bez obrazu można wysłuchać samą ścieżkę audio. Miejcie się dobrze, wszystkiego dobrego, dużo zdrowia. Cześć.